Siema widzowie. Dzisiaj nagramy odcinek z Roblox Farming and Friends. Pokażę wam, ile zarobiłem z pomidorów. Tylko wam pokażę i pokażę moją farmę i kończymy ten odcinek. Nie wiem, o który będziecie oglądać, prawdopodobnie 13, 14 albo później, albo i wcześniej jakoś teraz, nie wiem, wchodzimy. Jeśli będziecie chcieli ze mną zagrać, można. Można oczywiście, pewnie. Nie wiem. O której też, kiedy. Nie będzie teraz codziennie odcinków, bo jutro nie. Chyba że jutro później troszkę odcineczek, bo jutro dużo czasu będę miał. Dzisiaj może zarobiłem 259 tysięcy z pomidorów. Oczywiście 400 ileś tam litrów miałem. Pokażę wam moją nową farmę, bo od niedawna jest nowa. Tu oczywiście pies, który powinien być tam w zagrodzie, ale jakoś on sobie wychodził. Tu fabryka czekolady. Tu fabryka jedzenia dla zwierząt. Oczywiście macie tu ser, fabrykę sera. Jeśli ma być też ponoć jakiś upgrade czy event świąteczny. Tu fabryka ciasta, tu przepararnia ciasta, czy jakoś tam, nie wiem jak to się nazywa dokładnie. Tu macie ciasto. Tu dalej nic nie ma, bo oczywiście jak uzbieram na fabrykę miodu, to oczywiście teren mój wygląda tak o. Wszystkie mam kupione. Oczywiście jeśli nie wiecie, o co chodzi z tymi, że czas pokazuje, to macie takie zadania. Jeśli uzbieracie 200 tych monet, to będzie oczywiście to będziecie mieli pszczoły odblokowane. Tu jest taki silos, tu silos na mleko, tu są krówki. Jeśli by ktoś nie wiedział, jak się te krowy doi, to podejdę i wam pokażę. Podejdę i pokażę po prostu wam. Akurat mam zadanie z mlekiem, to zrobię. Może jeśli dziś będę miał siły, to nagrałbym odcinek, ale nie wiem, czy dzisiaj dokładnie, czy jutro będę miał już, czy pojutrze.
Oczywiście krówki sobie wchodzą, a ja im dosypię jedzenia, bo jak są smutne, to jest złe mleko. A wiadomo, że potrzebujemy dobre mleko, tak jest. Więc proszę, dobra. Tyle wam starczy, jeszcze jedno im dosypię. Jeśli też krowy zostawicie długo w zagrodzie, to one się robią smutne i im chce się tak jakby wymiotować. Tu po prostu klikacie takie coś. Jeśli chcecie je zagonić, zaraz wam pokażę. Tu się zadanie powinno zrobić. 12, o, git. Podchodzicie do krowy, klikacie takie lasso, zaznaczacie sobie, ile tam macie krów, na przykład 4, w moim przypadku pies gdzieś tam łazi i tutaj podchodzicie i tu klikacie i czekamy, aż krówki sobie podejdą i się wydoją. Idziesz? Ile moment, jeszcze jedna krówka powinna. Raz, dwa, trzy, cztery są, dobra. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Jeśli chcecie wydoić, to podchodzicie tutaj i tutaj klikacie. To jest prosty proces, powtarzacie przez tyle, ile macie krów. Ja pokażę zaraz wam, ile ja mam krówek. Bo mam dużo ich, dużo. Mam oczywiście 16 krów. Zadanie się zaliczyło, zakończ. I zostało nam tyle zadań. Pszenicę zrobimy w noże kiedyś indziej. O 135 jeszcze mi dużo brakuje do 200 tych monet. A w dzisiejszym odcinku to było na tyle.